Na przykład zrobić w piątek, nie wiem, czy masz tyle czasu, czy nie, live na przykład przedłużany z Omegle i z jakichś takich, wiesz, takich innych jeszcze rzeczy, nie?
Dobra.
To by było całkiem fajne.
Parodia.
Dajcie znać, czy tak, czy nie.
Bla, bla, bla.
Bla, bla. Nas tutaj ładnie bardzo wyglądała.
Bla, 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 bla.
Mhm.
Patrzą na mnie typy, gdy próbuję coś to zwrotką.
Mimo też.
Na co cringe bitch, na co teamową idiotką. Na co cringe bitch, na co wisi se na pętli. Co z tego,
To było niemiłe.
O nie, no to było nie wiem.
mają chociaż, że dzieciak wyświetli. Na co to jest głupia suka, ten ty w YouTubie szuka.
To było nieśmieszne.
Do drzwi komornik już puka.
O, tu jest w ogóle taki brzydki remix, znaczy ten, parodia. Taka bardzo brzydka, nie?
Zamiast na bo mamy żuka.
Kacper.
No i co powiesz dla wnuka, że to jest twoja chałupa?
1 złoty. Lexi na live na IG przed chwila powiedziała, że
Żałosna jest wasza grupa.
Lexi na live na IG powiedziała przed chwilą, że jesteś
jesteś spoko. I
Ale
spoko.
Kacper Sulowiej, co sądzisz i jaki masz kontakt z Kostera
Clown Cobain czy...
Bo ty.
i Natsu?
<laughs> Ja jestem soka, dziękuję. Ja ostatnio rozmawiałam w lekcji, której sobie wytłumaczyłyśmy. Niby jest okej, ale no ja nie wiem, ja cały czas mówiłam, że ona mi nic nie zrobiła. Ani ja jej, więc ja nie rozumiałam tej spiny. A co sądzę?
I tak najlepszy jest filmik była Stew... Nie. Dziewczyna Stew irytuje Lexi przez...
Śnieżek kruszy, mandarynek misa.
<laughs> Widziałeś ten filmik, nie? Czy nie?
3 złote.
Widziałam.
Jebać Lexi
Obejrzymy ten film, jest śmieszny.
Dobra, zaraz.
sama Fagata 1
Czaro, Czaro to pełnomocnik
Czaro!
Czaro!
bo byłoby kozak w końcu
NBA, Borowiksa to
Ej, ogólnie on śpiewa to NBA, a on ma 1,70 m.
zrobiła taki kontencik. Jebać 60 niech te kurwy
On jest niższy niż ja?
On jest malutki
pyta jebać Rexa
XD jest
bardzo.
od kolczykowanego.
niżej, jest Team XD, go widzisz to
Ale jest bardzo miły i ja ogólnie nie rozumiem, czemu w tym teamie robią z niego takiego Kacpra Błońskiego, takiego podrywacza, skoro on jest generalnie bardzo miłym chłopakiem.
Tak się wydaje. Tak, no. W sensie, bo jest taki przystojnowaty, taki, wiesz...
No ale on taki nie jest.
Nie wiem, czy widziałaś jego TikToki.
Nie jest taki, jak został...
A widziałaś TikToki Czarka?
Nie.
Nie widziałaś TikToki Czarka?
to ważne stoi 7 lat, wszystkie
To jest tak, że on tak... Na przykład slow motion, czarno-biały i tak.
A to nie. To... Ale personalnie grałam z nim w Wiedza to Potęga.
Dlatego go wzięli jako NBA.
<laughs> Nie pokonał mnie.
Nie mlaskaj.
I jest bardzo miły.
7 wypożyczone.
<laughs> Dobra.
Team X to beczka, odbita piłeczka, każda z nich to suka, każdy z nich cipeczka. Zero potencjału, jedzą chochlekału, by wyświetleń nie było za mało.
O, brzydkie.
To jest Monia, to ta Monia schiza. To ta suka, której nie chcesz lizać. Jak tak na nią patrzę, to chcesz się żygać. IQ pod poziomem morza i to mocno widać. Na mieście nie oszczędzają słówek. Monia to
Ogólnie ja widziałam
<laughs> To jak ołówek.
jak ludzie komentują to, że ona tutaj ma takie cyce, a potem nagle nie ma na TikTokach, a potem nagle ma.
Na IG ma na pewno.
jest Monia tępa jak ołówek cała, na czerwono cycami nam kręci. A że każdy 15-latek chciałby z nią chwilę spędzić. Ha, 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 ha.
Ha, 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 ha.
Już nie Team XD, bo XD2.
Więc cała wasza matka stewardowska, bo ktoś was
To jest matka Stewartowska.
<laughs>
Utrzymuje, ale to gówno da.
To jest daddy, a nie matka.
Wiesz, kto jest pustakiem. Wiesz, kto jest teamlakiem.
Utkaj mordę klakier, bo gówno potrafisz i stanąłeś tu okrakiem.
Oh really? Rodzice mnie skrzywdzili? Jestem taką lekcji, której nie wykształcili? Kasjerka Biedronki, a mnie nie nauczyli tego, jak wydawać resztę.
To jest twoja ulubiona zwrotka.
Wait. Oh really? Really? Bardziej fioletowa niż z kartuna Chowder.
Wiesiek. 3 złote.
Kiedyś Disney XD, teraz samo XD.
Jesteś śmieszna mówiąc, że kochasz A pierdolisz się z kamerzystą,
Skarby.
Ej, to zajebiście wyszło.
jeszcze chwalisz się tym w internecie.
To jest mega dobre, nie?
A od nowego teamu to się odwal, zazdrośnico.
To jest mega dobre. Reszta jest taka se, ale to jest zajebiste akurat.
Bekę, ale mam to w dupie.
Dlaczego ja mam zazdrościć? Przecież nikt ich nie lubi.
Bitch please, jestem cringe-setterką, robię sobie dziubek.
Najgłupszy w stadzie, papa zjeb.
Ale nie, akurat Shio jest miły bardzo też z tego co wiem.
Mądrzejszy jest nawet Beszamel. Nagrywałem odcinki dzieciom minecraftowe.
Ale co tam wolę kontenty cringe'owe? Poszła!
Drama, bo to wybija moc. Nie chcę współpracy kawa, a nawet gwiazda porno.
Razem wierzymy, że to wszystko jest takie proste. Team X to rodzina, Team X to.
To żałosne.
Wjeżdżam zardzewiała, taki kolor mi wybrali. Trochę sukowate i też mam na bani.
Wy nam to kazaliście oglądać jak coś.
Jedzie pendolino, jak domino, kończy się spino.
Teraz mnie cisną,
Bez
Lecę
może mam się od nich
kitu.
po tym bicie jakby jesienną anginą.
odwalić, a to wy nam to kazaliście oglądać.
Jestem w sumie humble, ale jak użyć patelni.
W ogóle tytuł można by było zmienić filmu, nie wiem.
7 grzechów głównych, tacy głupi i bezczelni. Chromosów mamy w pełni, kończ już nawijać, bo aż w uszach mi bębni.
Wow, Leksiu nie lekcji, wjeżdżam na grubo, cringe i głupie teksty, yeah, wow, nie mieści się w głowę, jak dużo zjeść mogę, nie wierzysz to powiedz, yeah,
Nie, akurat mi się bardzo podoba.
Nie no, Lexi akurat jest zajebisty, nie?
Mi się podoba.
Każdy w ogóle se Ome pisze, ja pierdzielę, ale nie możemy teraz tego Ome zrobić. Bo Ome to jest trudna sprawa, szczerze mówiąc, wiesz?